Witajcie! Moi mili, mam nadzieję, że wam nie przeszkadzał poprzedni godzinny odcineczek. Jeśli nie, super. Jeśli tak, yy, też super. No a co tam, będziemy się tutaj rozdrabniać. Mamy moc y, pokonywania aniołów. Poczekajcie. Mamy moc pokonywania aniołów. Możemy teraz z nimi się y, bez problemu uporać. Jak widzieliście, pierwszego finishera na aniele mm, powodował niezłe zamieszanie. Ścięcie głowy.
Kinda empty, but still stylish.
We can help you, we protect, not only with prayer, uh, prayer. We fight evil, not only with force. We can help you. We, uh, you have just got uh, to ask yourself a question. Do I feel worthy? Well, do you, punk? <laughs> Czyli mo- możemy wam pomóc nie tylko modlitwami, walczymy ze złem, znaczy ochronimy was nie tylko modlitwami, walczymy ze złem nie tylko za pomocą siły. Jesteśmy w stanie wam ci pomóc. Wystarczy zadać sobie tylko pytanie, czy czuję się godny. I tutaj na długopisem napisane jest, czy czujesz się godny, koleś. Nie, ale wiemy jedną rzecz. Nie jesteśmy ani aniołem, ani demonem. Jesteśmy teraz sobą. Uuu. Te moce mi się nie podobają. Są bardzo wkurzające. Ten sam finisher. Szkoda. A teraz? Inny finisher. Wybicie w górę i ściągnięcie do parteru. Dawaj życie. O. Ciep. Ten finisher akurat jest mało efektowny. Ten spłonął. Jeszcze jeden? Tu. Chodź. Zdychaj. Mm. I masz bombkę na do widzenia. Cyk. Dzięki. To mi się już podoba. Multum walki. I zobaczcie, rana nam na plecach zarosła. Co było? Co to było? Więc spoko. Rana na plecach nam zarosła.
Jesteśmy w pełni sił. Mamy zdolność zabijania aniołów. Zyskaliśmy miecz. Miecz grzechu. Cyk, wbijamy się. Nie, no spokojnie tak. Ciekawe, czy bym mógł walczyć z tym Aldo. Ale bym go zeżarł teraz. Ja pierdzielam go skromkował, no. Dobra. Muszę i tak chyba otworzyć to coś. Jest Aldo, nie, anioły. Znajdź wszystkie ukryte elementy w Miami? No dobra. Znaleźliśmy wszystkie ukryte elementy w Miami przypadkiem, tak naprawdę. Bo ja chyba to nie miałem przyjść. Miałem chyba iść gdzie indziej. O. <laughs> To może z drugiej strony też miałem iść. Poczekajcie. Tu jest zapis. Yy, dupa. Już jest po ptokach. Ciekawe, czy tam coś było. O, to jest kolejny anioł do zabicia. O, fuck, jak ja was nie lubię. Dobra, ważne, że mamy życie. Hihi. Jest! Drugi finisher. Piękny finisher. Wow, wow, wow. Czy panowie nie przesadzają czasem? No właśnie. No właśnie, kozaki cholerne. W kupie siła, myślicie? No to Desmond wam pokazuje, że nie w kupie siła, a w łapie jest siła. Hehe. O, jest, jest, jest dusza. Jestem w szoku, że u aniołów są dusze zagubione. W sumie oni to powinni pełnić właśnie takich pośredników i oni powinni te dusze odprowadzać do nieba, a nie je zostawiać. No dobra, no lepiej dla nas, tak? U, tu nie przejdę. Niestety nie przejdę, muszę wejść którymś z tych bramek. Mamy. No więc ogólnie wracając do tego motywu wizyjnego, który nam pokazał nasz przyjaciel, ja nie wiem, o co nam chodziło. Mi się wydaje, że y, na tej samej zasadzie, że ten, ten, ten y, nasz przyjaciel też był demonem, bo się przemienił tam w demona, wyjaśnił chyba Christian wszystko, a my go potem zabiliśmy i w niebo wstąpił, takie trochę głupie. Głupie tłumaczenie, mam nadzieję, że to później jakoś rozwiną, bo nie bardzo naprawdę rozumiem, co się tam wydarzyło.
Frajer cholerny. I oddawaj swoje życie za to. Tu muszę wejść. Mhm. Tylko teraz mnie jeszcze ciekawi jedna rzecz, czy ja tutaj nie pominąłem czegoś, bo jak wchodzimy we walkę, to nam się nie pokazują właśnie przejścia. Dobra, nic nie pominąłem. Możemy się udać dalej. Tu? Nie, tu. Dobra, wychodzimy chyba z tego miejsca już. Nie, jeszcze nie. Jeszcze prawdopodobnie spotkamy Aldo. Jestem w stu procentach przekonany, że Aldo nas jeszcze ugości, ale prawdopodobnie się go pozbędziemy. A właśnie, właśnie, właśnie. Postacie. <laughs> Embry. Po śmierci Embry został aniołem. Może to jak zginął otworzyło mu to otworzyło mu do tego drogę, a może od urodzenia było mu pisane dołączyć do sił nieba. Może Desmond przez cały czas mylił się co do niego. Na pewno mylił się co do powodu, dla którego Embry przespał się z Kristen. Embry twierdzi, że był wtedy opętany przez demoniczną siłę. Aha! Że był wtedy opętany. Dlatego tak wyszło. Demoniczny egzekutor. Pono- wysoko postawiony egzekutor potrafiący przemieniać się w demona, to jego ulubiona postać, tak to czytaliśmy. Płonący w nim ogień daje mu siłę i szybkość nieosiągalną dla ludzi. Napełnia go też gniewem, nienawiścią i pragnieniem pochłonienia ludzkich dusz i krwi. Gabriel. Aha, czyli anioł Gabriel. To ona jest alfą, szefową. Włada aniołami na ziemi, zasilając w wieżowcu, zasila, zasiadając, przepraszam, zasiada, zasiadając w wieżowcu w centrum Miami. Gdy odwiedził ją Desmond, dała mu okazję do zmiany stron i dołączenia do sił nieba. Miała to być propozycja nie do odrzucenia, ale Desmond jej nie przyjął. Nie chciał opowiadać się po żadnej ze stron. Opowieść? Nie ma żadnej opowieści. Aldo? Czyżbyśmy teraz mieli ciebie spotkać? Jeszcze trochę, co? Aha. To jest tu. A tu? Aha, nie, to już patrzyliśmy. Tutaj nie ma nic. No to idziemy. Tu jest przejście kolejne, a tu może jakieś informacje będą. Chociaż, o właśnie. Tu? Tam jest exit. A tu? A tu jest dusza.
Dawaj duszę. W papierach dusza, o kurczę. Chyba sporządzali notatkę na temat tej duszy, ale już, już, już raczej tego nie dokończą. Nie ma takiej opcji, żeby to dokończyli. Hm. Duszo, idziesz ze mną? Nara, spadamy stąd. Mamy napis exit. To wiejemy. Zapis. Wychodzimy. I pierdzielone anioły. Zdychajcie. Nie tak miało być. Przecież szkoda, że jak my ich bijemy, to my im nie przerywamy animacji. Jeden zginął, drugi przebity. Bo przedtem jak ich pokonywaliśmy, to pamiętacie, nie? Oni, oni z powrotem do nieba szli. A teraz niestety, ale już są martwi. Tak, ta moc sięga nawet. Fuck. Zapomniałem, że jesteśmy <laughs> demonem jeszcze. Potrzebuję zdrowia. Dzięki. Ach, supi. Miodnie. Alert, alert. Ci pewno wszystkie służby anielskie postawione na nogi. Na dachu będziemy walczyć z Aldo? Serio? Tu chcecie mnie z nim spichnąć? Wiecie, że wygram. Po co chłopa denerwować? Ale następna lokacja się powtarza, jest taka sama. W sumie tylko pokoje się zmieniają. Ja pierdzielę. Sterownia jakaś. No i to mnie wkurza właśnie, że jakby my nie, my nie blokujemy i, ich ataku. Oni nas wszystkich tutaj e, blokują, a my co najwyżej i... No widzicie, niektóre ataki nawet do nich nie dochodzą.
Irytujące trochę, ale...
Server room. The data they keep here must be really interesting.
Chcesz je zniszczyć, tak? Możemy je zniszczyć, ja jestem za, ja jestem jak najbardziej za, ja lubię takie mm, sa, sabo, sabotastyczne, sa, sa, sabo, sabotaże, o. Do wszystkich nowych aniołów. Naprawdę to musicie słuchać Aldo. Jest prawdziwym wierzycielem i, potra- i dużo was nauczy. Jego wysoka forma jest nie do opisania bez, przez, przez zwykłych żołnierzy, niedoceniana, on maczy niedopasowana, coś takiego przez resztę żołnierzy. Yy, yy, potrzeba bardzo dużo praktyki i czasu, by osiągnąć taki poziom jak on. Oczywiście w sterowni musi być dusza, bo jak, jakby inaczej, nawet oni potrafią <laughs> kazać pracować do usranej śmierci swoim ludziom. Słyszę helikopter, więc prawdopodobnie może Aldo już tam gdzieś yy, wariuje do góry. No już się zamkły. Nie, mogę wrócić, spoko. Jeden, jeden plus. O. <laughs> Ach, kurczę. Dobra, nieważne. <laughs> Chcecie, zapauzujcie sobie i sobie obejrzyjcie. <laughs> Coś tu się wydarzyło. Zobaczcie, papiery prze-, poprzewracane. No, tak myślałem. Na dachu będę z Aldo walczył.
Now that's high.
Dobrze, że nie ma wyborów moralnych, bo prawdopodobnie bym go oszczędził. A tak to gra go chociaż uśmierci. <laughs> Zrobią coś za mnie. Anioły? Ech, jeszcze nic. Ale wiatraki na... O, coś tu jest? Nie. Tak, coś tu jest, zobaczcie. Przypadkiem. Hehe. Tu jakieś drzwi. Tu jakiś bar. Bardzo fajnym miejscu schowali tą duszyczkę, trzeba przyznać. Poczekajcie, mam pełno, pewnie, pew, pewnie pełno dusz. O, anioł. Yy, gdy anio... Czekajcie, od gdy modny sposób, tak, to już wiedzieliśmy. Gdy anioły są bliskie śmierci lub rozzłoszczenia, mogą na krótko ukazać swoją prawdziwą postać. Ta boska forma jest nieziemska i niezwykle niebezpieczna. W przypadku konfrontacji należy zachować szczególną ostrożność. I tu mamy kolejne zdolności, więc możemy sobie tutaj punkty zdrowia zabrać. Skóra, ta umiejętność boskiego oręża z nieba. I na końcu będziemy mogli przywołać to. Mamy ile? Jeden punkt. Dobra. Więc teraz prawdopodobnie ukaże nam się boska istota.
Albo i nie. Wow, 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 wow. Zaraz mnie rozłościsz. Jak mnie rozłościsz, to nie będzie litości do ciebie. I przebity akurat w tym momencie w jajca mu się dostało. I kolejny przebity. Fuck. Oj, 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 oj. Za dużo tego. Aha, nie mogę jeszcze. Ktoś? Dobra, dostał. Udało się. Super. Kurczę. Nie irytujcie mnie już. Anioły rozłoszczone albo bliskie śmierci. Ale mi się udało. Przeważnie to oni już są martwi, zanim cokolwiek zdążą poczynić w tą stronę. I chyba ostatni anioł. Oczywiście, że tak. Poszukajmy teraz dusz, bo może takowe są gdzieś tutaj. Chociaż tyle tych przeciwników aktualnie zabiliśmy, że chyba, chyba jednak duszy nie uraczymy żadnej. Albo bynajmniej nie na tym poziomie. Tu coś jest. Hop. I tu? Nie, nie ma nic. Jest tylko zapis.
Nice style. Not too shabby.
Okej. Coś tu jest? Kolejne przejście. Ale poczekamy sobie. Może akurat... Tak, chyba tam mieliśmy iść. Dobra. Czyli super, że się cofnęliśmy. Dzięki temu mamy duszyczkę. Przeklętą duszyczkę, niebieską jak morze, morze niebieska, duszyczka zasila mnie. Zaraz, zaraz pożywię się aniołem jednym, może drugim też. W demona przemienić się nie mogę, nie. Dalej odpalaj. I tutaj Aldo z kopniakiem. Dobra, nie, to nie jest God of War. Tutaj się nóg nie używa. Dziu, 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 dziu. Dziu, dziu, dziu.
O, szybkie władowanie poziomu. Jest Aldo. W stu procentach jestem pewien, że będzie Aldo. Czekał na nas. Albo sam Gabriel.
Desmond, there's a limit to how high you can go.
With your soul, I can break it.
Okej. Z grubej rury zaczyna. Wow, wow, wow. Kolego, nie przesadzasz? Aha. Nie mogę się przełączyć. No ost-, o, ostry z niego przeciwnik, nie powiem. Najśmieszniejsze, najśmieszniejsze jest to, że ja mu nic nie robię. O, już wiem chyba o co chodzi, wiecie? Czy wykminiłem, to muszę zrobić. Patrzcie. Cyk. Nie, nie trafiłem. Ale teraz trafiłem. Muszę naładować furię demona. To, to jest moje zadanie. I teraz. O to tu chodziło. Okej. Nie powiem, dobry jest. Znaczy przynajmniej nie mogę hmm, przełamać jego obrony. Przez co jest trudniejszy do pokonania. A tu wszystko chodzi tylko... Kurde, jasno. A, w, a wyłącznie o to, żeby tą zrobić właśnie furię. I furią go wykończyć. O. Fuck. Dosłownie tak jakby wiedział, gdzie chce iść.
Zdychajże w końcu. No właśnie. Gdyby tylko fakt tego, że... Kurczę, jasno. Yy... Gdyby fakt, że mogę mu przerwać jego kombosy, to byłoby łatwiej. Ale ja nie mogę nic zrobić. Bo on w ogóle jest jakiś nie, nieugięty. Dobra, po nim. Tak jak myślałem. Demon kontra anioł. Weź mu duszę, nie zabijaj go. Weź go duszę, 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 duszę. Weź go duszę, duszę, tak, dawaj, dawaj. Jest. Bierz duszę, bierz, bierz, bierz. Aaaa. Demon z aniołem. Ja pierdzielę. Pół demon, pół anioł. Osiągnięcie jak się nazywa? Pokonaj Aldo. Nic ciekawego. <laughs> Wow. Ale dobra. Tu zakończymy ten odcinek, więc dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobał i oczywiście zapraszam na kolejne odcineczki. Tymczasem trzymajcie się. Hej!